Witam wszystkich, z tej strony Pan Bartosz, a tym razem znajdujemy się już w John Deere i chciałbym tylko powiedzieć, że po tym odcinku na grupie Pan Bartosz Team, do której link macie w opisie, dostaniecie ankietę, który ciągnik wybieramy i który mam kupić na gospodarstwo. Ja się nie wypowiadam, za którym jestem, chociaż mam tu swojego faworyta. <clears throat> Wcale nie John Deere. <clears throat> E, No ale nie wiem, wbijajcie na grupę, link macie w opisie i znajdziecie ankietę, na której możecie, w której możecie zagłosować, który ciągnik mam wybrać. Yy, Myślę, że jednak mimo wszystko wybierzecie yy, jelenia, no ale nie chcę tutaj fałszować wyników, więc się okaże. Czekajcie, muszę sobie wyciszyć. trzynaście na godzinę z gruberem popy-, pomyka, więc jest nawet dobrze. Mm. Dobra. John Deere to jest pięć tysięcy osiemdziesiąt pięć M. Ale ciągniczek naprawdę fajny. Pasowałby klimatem tutaj na naszą wieś, naszą farmę, na razie przynajmniej. Yy, też pasowałby mi, dlatego że yy, co prawda tamten też ma tuza, ale tu ten tuz jest według mnie bardziej funkcjonalny, bo tego tura nie mam zamontowanego. No ale zobaczymy. Yy. Ciągnik jest po prostu ładny. Nie mówię, że Deutz jest brzydki. Yy, Deutz ma też chyba kilka więcej kuni, yy, więc to by mi na taki pierwszy ciągniczek pasowało, bo jest troszkę, troszkę mniej, yy, troszkę mniej, nie waży, tylko troszkę mniej yy, kosztuje. Yy, troszkę mniej też ma kuni. No, o, dopiero wyciągnęło. I jak widzicie, muszę już przy gruberze obciążnik używać, bo go nosi. Ale dla mnie plusem jest to, że po prostu marka wiodąca i wiadomo, że te części zawsze się gdzieś dostanie, dostanie w razie się popsuje. Oraz jak widzicie, tu wszystko z tyłu jest solidnie wykonane. Mamy pewność, że po podniesieniu jakiejś maszyny, y, nie powyginają nam się te uchwyty.
No ale nie wiem, możecie głosować, w komentarzu macie czas do, przez około dwa dni będziecie mieli czas, żeby zagłosować, co mam wybrać, ponieważ mam, będę między, między, między odcinkami yy, sianie miał, a to chcę jeszcze zrobić starymi maszynami. Dopiero później przyjedzie już tak prawowity nowy nabytek. Yy, mam nadzieję, że wybierzecie rozsądnie i to, co naprawdę wam się spodoba. No jak się czternaście na godzinę tym gruberem jeździ, to nawet powiem wam, że to daje radę. Zobaczcie, że już mamy... Muszę sobie ten przycisk jakoś wyregulować, bo on nie zawsze mi prądzi. Pojadę sobie tej, z tej strony zaraz. Myślę, że uda nam się oba pola ogarnąć na jednym odcinku, chociaż nic nie jest pewne. Wbiję sobie na komentarze z poprzedniego filmu. O, trochę mijaka zrobiłem. Ła. Zobaczymy, co tam pisaliście. Tutaj ogólnie nie oram tego, dlatego że to jest już właśnie po chyba takiej, po kultywacji, czy tam po też jakimś gruberze, ale chcę tylko ziemię przemieszać z wapnem, żeby nie sieć w to tako, wiecie, w to wapno, tylko że to było wymieszane z ziemią. O. Ciągnik pracuje, dość jest też zwinny, jak widać, więc w późniejszych etapach rozwoju można by było dokupić do niego tura. Yy, najpierw będę chciał dokupić tura jednak do sześćdziesiątki, dlatego że sobie pomyślałem, będę chciał zrobić tak, żeby to był jako główny ciągnik, a sześćdziesiątka jako ten pomocniczy jednak. Dobra, przegruberuję sobie to. Coś mi internet wysiadł, więc już sobie daruję. Mamy pięć minut odcinka, około. Więc, o, przepraszam przez przypadek statyw. Możecie też trochę mnie od y, dwóch odcinków lepiej słyszeć, dlatego że używam y, zwykłego statywu po prostu, na którym mam zawieszony mikrofon. Dość taki januszowy sposób, ale mam. Dlatego, że y, wcześniej ten mikrofon był niżej i pierwsze nie zbierał mojego głosu, tak wiecie, y, full legit, a po drugie mm, zbierał strasznie ten pisk pedałów, ale jak widziałem na nagraniach w poprzednim odcinku, nie było tak źle z tymi pedałami, więc na razie jak działają, to niech działają, jak się popsują, to będę coś tam grzebał w nich, bo się boję, że sam popsuję.
Nie wiem, jak to tam w środku zbudowane jest. Mm. Teraz tak. Pojadę sobie. Trochę się, e, siania będzie tym, e, siewnikiem, który tam mamy do góry. No ale ciągniczek już, e, jest jeden, jeden naprawdę z ładniejszych. Według mnie wiodącymi desing, e, tym wyglądem, markami jest właśnie John Deere i Fendt. Wiadomo, że każdy ma swoje zdanie, ale John Deere i Fendt mi się naprawdę podobają. Jeszcze mm, jakaś Valtra ładnie wygląda. Też trzeba przyznać, że Valtry ładnie. Valtry mają te w sobie te coś. Może kiedyś w, w setnym odcinku, ile ta seria będzie tyle trwała, sobie zakupimy jakąś Walterkę. Zobaczymy, jak to się przyjmie. Chciałbym mieć przynajmniej po gdzieś tak tysiącu wyświetleń na tych, y, odcinkach, żeby to miało sens. No ale zobaczymy, jak to tam wyjdzie. Mm. Jak na razie poprzedni odcinek w miarę się przyjął. Bo ja znowu, nie patrzcie w telefon, jak jeździcie, bo to się tak kończy zazwyczaj. Okej. No podnoś. Trochę sobie tak po swojemu jeżdżę, ale to... O, tryb samolotowy sobie włączyłem w telefonie, żeby mi się internet zresetował. Może teraz zadziała. O, wilku mowa. Zobaczymy. Przetnę sobie tu. To było akurat specjalnie. Nie lubię takich pól, bo tu nie wiadomo, jak to robić trzeba, nie? Yy, jak się zdenerwuję, to tutaj z piłą przyjadę i powycinam te krzaki. No John Deere jest naprawdę fajny. Też udało mi się go zrobić. Pierwszy mój mod, który ma, yy, koła takie oryginalne, te Trelleborgi czy jakoś tak, a nie takie jak zazwyczaj są w Ursusach i tak dalej. Bo już pierwszy w sumie mój ciągnik, który jest większy niż, y, jakiś Ursus czy coś takiego. A nie, jeszcze miałem Renault, Renault, to przepraszam. Ale tu mi się udało i zrobić fajnie to, żeby te koła nie były w środku puste. Yy, też zrobiłem, yy, że są w środku żółte, tak jak macie w oryginalnych John Deere'ach. Tutaj mamy, yy, huby zrobione na te, na, na, na Mm. No, no po prostu jest yy, elektryka zrobiona i światła podpięcia, tak zwane yy, węże dynamiczne, bo jak już robić, to już zawsze jak robiłem Ursus, to wiadomo, tam nie o wszystko się dbało, ale sobie takiego John Deere'ka na serię zrobiłem, to on jest, on jest zrobiony dość dobrze. Tak samo mamy tuzy, nie tuzy pododawane, siłownik z przodu, z tyłu. Tak już go odpisowałem porządniej. Co prawda niektórych rzeczy się nie da ogarnąć w tych starych modelach, yy, bo na przykład światła nie są rozdzielone i światła, świateł nie będzie, nie będą działać przynajmniej, dlatego że, że, że jest to wada yy, modelu, który jest po prostu jednolity. Czekajcie, pojadę sobie z tamtej strony. Zobaczę sobie, ile mam odcinka. Widzicie? I tak czasami, mimo wszystko, że jest obciążnik, to jak czasami najadę na jakiś drogę albo coś, to jest wystrzał. Dobra. Zawrotka. No podnieś się. O, dobra. jedenaście minut mamy filmu. Więc nie wiem. Zrobię sobie pewnie z połowę tamtego pola. Albo nawet i nie. I będzie na tyle. Yy, też z Deutz-Fahrem, bo miało być ta, znaczy z Deutz-Fahrem, z ciągnikiem, który wybierzecie, będzie dokupiony sprzęt do krów, o ile jeszcze styknie kasy, bo będziemy mieli ze sto tysięcy nam powinno zostać około. Nie, nie całe, bo mamy, ile mamy na dzień dzisiejszy? sto osiemdziesiąt dwa. To gdzieś zostanie nam z dziewięćdziesiąt tysięcy. Czekajcie, czemu to się nie chowa? A, bo ja nie wyłączyłem chudów, tak się dziwię teraz, czemu chudy mam. Yy, mamy, no to też zostanie gdzieś dziewięćdziesiąt tysięcy, a za to kupię sobie paszowóz, będę chciał kupić. Yy, tur do sześćdziesiątki. Przynajmniej się ogarnę, postaram jakiś ogarnąć. Ale to dopiero będzie ten tur i tak dalej po mod contest, mod contest, bo dlatego, że czekam na, na to, co tam ludzie powiadają, bo Nie, jaki rolnik, y, takie ma odwalone mody, że to już normalnie szok. sześćdziesiątki będą tak odwalone, że płakajcie narody. Ogólnie będzie cała paczka polskich modów, więc no to, co oni odwalą, to chyba hit na polskiej scenie moddingu. Dlatego, że to będzie wszystko na tych nowych teksturach, na tych P B R, chyba tak. I będzie to wszystko zrobione tak, jak Bóg przykazał. I będzie to po raz pierwszy model, bo tam będzie sześćdziesiątka i fajny tur do sześćdziesiątki. To jeszcze się zastanawiam, czy wziąć tylko sześćdziesiątkę, tylko tur i przesadzić do tej sześćdziesiątki, czy wziąć, yy, że zrobimy, że odnawiamy sześćdziesiątkę to i na przykład damy gdzieś z cztery pięć tysięcy za odnowę plus z siedem za tura, bo to trzysekcyjny będzie i osprzęt. No ja się trochę tym jaram, ponieważ to, co oni tam odwalają, przynajmniej po tych screenach, no to wygląda kozacko po prostu. I ten sprzęt będzie pasował po raz pierwszy do tych... Yy, osprzęt do tura będzie pasował, a nie będzie tak jak sam to kiedyś robiłem, ale tur był na przykład w miarę mały, jakiś tam trzysekcyjny znalazłem, ale był znowu osprzęt strasznie wielki. Tam, gdzie już mamy, nie było tego wapna, to już nie będę gruberował, bo to chodzi tylko o zmieszanie wapna z ziemią. Mamy czternaście minut. Gdzieś tak dwadzieścia sobie dobiję i będzie git. Ogólnie strasznie dużo teraz gadam, nie wiem czemu. Muszę chyba sobie kogoś wziąć na Discordy. Też link do Discorda będziecie pewnie w opisie mieli. E, też w następnym odcinku dowiecie się, kiedy zostanie wydany John Deere, bo widziałem, że jest na niego wzięcie. Mm, no ładny ciągniczek, ładny. Ale zobaczycie jak... Zobaczycie, jak on będzie się komponował tutaj na naszej wsi, jeżeli go wybierzecie oczywiście. Tylko że on jest taki polski klimat ma. E, jak go sobie testowałem poza odcinkiem, jak w sensie jak go robiłem, bo to akurat jest mu mod mój, niewydany jeszcze, w sensie konwert, to miałem e, to, że nie było po prostu, e, strasznie pasował do opryskiwaczy i tak dalej, tych polskich. Nawet pasował bardzo fajnie do tego, do tego R C W, co tu mam. No ale już sobie sześćdziesiątkę rozwiozłem. Też będzie zajebiście pasował do paszowozu, który będę miał. Yy, oraz jeżeli do sześćdziesiątki ogarnie się tego tura i się zremontuje, będzie taki klimat, że ło, ja pierdzielę. Będę chciał też, żeby ktoś tutaj do mnie zawitał, ale to już jest tak na gdzieś tam na dalszy plan.
Też muszę sobie go dokończyć i spakować w końcu w zipa. Dlatego, że potem, wiecie, w razie będę chciał na multi pograć, to żebym mógł wysyłać te mody już bez problemu. Dolnośląska wie-, Dolnośląska Wieś, mapa wydana jest, co prawda. Też będę chciał w tym roku yy, kupić po żniwach następnych prasę oraz nową kosiarkę, zgrabiarkę i tak dalej, taki osprzęt. Chociaż przynajmniej kosiarkę, żeby kupić do tego Johna jakoś taką troszkę większą i osprzęt. Yy, znaczy osprzęt, belarkę przynajmniej. Bo przewracarkę to jakoś tam sobie damy powoli radę. Też zgrabiarka miała być, już ona była zakupiona, ale jednak yy, zwrot hajsu dostałem i mi jej nie przywieźli. Może i lepiej. Wolę teraz iść w te krowy. Tylko że nie mam karmy, nie pomyślałem właśnie, więc pewnie trzeba będzie pierwszy rok yy, jednak w-, przeczekać i dopiero za na następny sezon kupić. Dlatego, że no nie mamy czym karmić, a nie ma sensu głodowa, y, robić głodówki tym krowom. Ech, i tak. Pole, jedno pole będę chciał z kukurydzą zasiać, tylko jeszcze nie wiem które. Ale sobie siewnik wynajmiemy i usługę ogólnie, bo no już siewnika do kukurydzy nie potrzebuję. Ogólnie. Dobra, witam po cięciu, lecimy sobie dalej z gruberowaniem. Teraz tak, nie mam jak ręki tu przełożyć, no ale dobra. Nawet fajnie się grać. Powiem wam, że zaczęło mi się tak fajnie grać. Jak w końcu sobie mogę pograć na jakichś tych, powiedzmy teraz mam te czterdzieści F P S-ów. Jakoś jak jakoś, ale gra się lepiej. Na pewno na tych czterystu F P S-ach sta-, i to może nie stałych, bo spada gdzieś tak do dwudziestu pięciu, ale to nawet te dwadzieścia pięć F P S-ów jest tak w miarę grywalnie. Więc gra się nawet spoko. Gorzej jak wcześniej by, to raczej nie będzie. To, że te tekstury się tak lipnie ładują, no to już nic nie poradzę. Bo albo, je, albo F P S-y, albo jakość. Nie lubię grać w pokazie slajdów, więc już wolę grać na niskich yy, wymaganiach. Znaczy w sensie, no, na niskich, na słabym wyglądzie, o, tak o. Na niskich detalach. Chyba stój. No zobaczymy. Teraz zaraz sobie pociśniemy do domu, zobaczymy, ile on maksymalnie leci.
A sobie przetestujemy zaraz go. Zobaczymy, w ile uda mi się na chatę dojechać. Ile, ile się rozpędzi na tych polnych. To nie mój, to jeszcze wiecie, to jest na testy, więc można trochę pokatować. O Boże. Też yy, muszę... Niestety nie wiem, jak dźwięki dla niego ogarnąć, bo on dźwięków nie ma. I z R-ki nie chcę dać, bo to jest na pewno inny dźwięk. A też yy, taki bez dźwięku to kalipa. Poszukam się może jeszcze innego na netach i sobie poszukam yy, tych dźwięków w innych takich modelach bliźniaczych, albo może uda mi się ten znaleźć. Zobaczymy. A zresztą zobaczę, może on miał jednak w plikach te dźwięki. Bo tak właśnie zapomniałem. Dobra. dziewiętnasta. Lecimy zaraz do domu. Na razie dojenia krów nie ma, to mamy luz. Też wiadomo, że jak kupi się tego John Deere'a, to będzie trzeba, może nie od razu, ale stopniowo maszyny dokupywać do niego, bo wiadomo, sześćdziesiąt to co ciągaliśmy, no to jednak będzie za małe teraz dla John Deere'a, jakieś pługi, trzeba będzie kupić agregat na wiosnę. Zobaczymy, jak to się przerobi. Wszystko. Co to tam będzie. Też będę chciał część modów robić sam, bo teraz wiecie, wiadomo, wakacje, jest trochę więcej czasu. Chcę, żeby przez wakacje wyszło z pięćdziesiąt odcinków tej serii. Takie moje zamierzenia. To mamy dwa miesiące. Nie, pięćdziesiąt to nie, bo to za dużo by było. czterdzieści gdzieś tak odcinków, żeby wyszło, to będzie w sam raz. Dobra, przetestujemy jego y, możliwości transportowe. Dobra. Rozpędza się szybko. trzydzieści dwa, trzydzieści trzy na godzinę ciśnie. No to też nie jest wolno. Czekajcie, zahamuję może lepiej, bo zaraz się skończy na jakieś, na jakieś łoborze. I będzie o Boże. W łoborze. Nie, oczywiście żartuję. Dobra, postawimy sobie go koło T T V-ki. A wy możecie wybierać, co mam kupić. O, tak o sobie ustanę. Wy w opisie macie link do grupy, do której wbijacie i wybieramy albo John Deere, albo Deutz.
No ja mam nadzieję, że wybierzecie rozsądnie to, co naprawdę nam się przyda. Patrzcie, jaki ten John Deere jest ładny. W sumie Deutz do tego tura pasuje, ale ja jednak bym był na razie za John Deere'em. Zobaczymy, co wybie- wy wybierzecie. Link w opisie, głosujecie, a ja to kupuję. Elo!